To znowu ja i znowu lekcja angielskiej konwersacji. Mam nadzieję, że jesteś gotowy, gotowa. Luty, no, nie jest to tak naprawdę miesiąc miłości. Dla mnie bardziej jest to maj, ale jak już jesteśmy przy walentynkach, no to wypadałoby powiedzieć coś o miłości. I dzisiaj z okazji angielskiej konwersacji przedstawię Ci wywiad z ludźmi na temat tego, co to jest miłość. I w tym wideo posłuchamy między innymi Amerykanów, którzy próbują wytłumaczyć, co to jest dla nich miłość. Zapraszam Cię serdecznie. Wideo, które zostawiam Ci również, cały link do tego wywiadu, do tych wywiadów zostawiam Ci w opisie. Właśnie ludzie odpowiadają na to, jak oni sobie wyobrażają miłość, co to jest dla nich miłość. No i oczywiście zadają im pytanie what is love, czyli co to jest miłość. I to wideo jest bardzo krótkie, ono chyba trwa trzy minuty. Podzieliłam na fragmenty, na mniejsze fragmenty i każdy z tych fragmentów będziemy sobie analizować. Najpierw je usłyszysz, będziesz próbować sobie y, zrozumieć, y, zobaczyć, ile jesteś w stanie zrozumieć i później ja będę Ci mówić, o czym była mowa w, ty, w tym wideo. Będę Ci zwracać uwagę na różne wyrażenia, na zdania, na gramatykę i mam nadzieję, że się z tego dużo nauczysz. Zaczynamy. Ok, pierwsze zdanie, pierwsza odpowiedź na pytanie What is love?
Hmm. I don't know if there's any real definition of love.
Tutaj osoba, który, z którą jest zrobiony wywiad, mówi I don't know if there is a real definition of love. I don't know if there is a real definition of love.
Hmm. I don't know if there's any real definition of love.
Na co tutaj zwrócimy uwagę? Zwrócimy uwagę na to, jak to zdanie jest skonstruowane. I don't know if. I don't know if, nie wiem czy. If jest y, słowem, które na pewno znasz, na przykład z conditionali, z czasów warunkowych i y, na pewno już je słyszałeś, słyszałaś wiele razy. Natomiast if stosowane w takich zdaniach właśnie jak tutaj nie zawsze oznacza jeśli, ale oznacza też czy. Jeżeli więc chcesz powiedzieć, nie wiem, czy ona przyjdzie, albo nie wiem, czy coś się stało, to właśnie używasz słowa if. I don't know if she's coming. Nie wiem, czy ona przyjdzie. I don't know if this happened. Nie wiem, czy to się stało. I tutaj nam ta osoba mówi I don't know if there is a real definition of love, czyli nie wiem, czy jest tak naprawdę jakaś prawdziwa definicja miłości.
Hmm. I don't know if there's any real definition of love.
I drugi fragment.
Love. Um, I think that love is when you put someone before yourself. It's definitely more than just a feeling.
I w tym fragmencie ta osoba mówi: I think that love is when you put someone before yourself. It's definitely more than just a feeling. I think that love is when you put someone before yourself. It's definitely more than just a feeling. I tutaj znowu zwracamy uwagę na to, jak zdanie jest skonstruowane. To jest zdanie bardzo długie. I mówi ta osoba: I think that love is when you put someone before yourself. I think that, czyli uważam, że, na pewno znasz to wyrażenie, pewnie stosujesz I think that. Love, miłość, is when, jest kiedy. Myślę, że miłość jest kiedy przekładasz siebie, przekładasz tą drugą osobę, przepraszam, przekładasz tą drugą osobę nad siebie. I think that love is when you put someone before yourself. It's definitely more than just a feeling, czyli jest to zdecydowanie więcej niż tylko miłość. More than just a feeling, more than just a feeling, czy jest więcej niż tylko uczuciem. I think that love is when you put someone before yourself. It's definitely more than just a feeling.
Love. Um, I think that love is when you put someone before yourself. It's definitely more than just a feeling.
I trzeci fragment.
Love is overcoming the differences that you two have and, and learning to find the imperfection and, and working with it.
I ta osoba mówi: Love is overcoming the differences that you two have and learning to find the imperfection and working with it. Piękne zdanie. Love is overcoming the differences that you two have and learning to find the imperfection and working with it. Okay? Czyli tutaj chciałam zwrócić uwagę na e, czasowniki, um, w zasadzie na rzeczowniki. Overcoming and learning and working. Love is overcoming. Cze-, bardzo często, kiedy dodajemy ing, to uczymy się na lekcjach, że jeżeli dodajemy ing, to oznacza to, że coś teraz robimy. Ale nie zawsze tak jest i o tym mówiłam już w poprzednich wideo, nie zawsze tak jest. Jak dodajemy ing, to tworzymy bardzo często rzeczownik. I tutaj właśnie to się stało. Love is overcoming, czyli miłość to pokonywanie.
Overcome to jest pokonywać, ale tutaj stworzyliśmy sobie rzeczownik, dodając do niego ing. Love is overcoming the differences, czyli miłość to pokonywanie tych naszych różnic, the differences that you two have, czyli które, that, które wy, wasz, wasza dwójka ma. You two have. Love is overcoming the differences that you two have.
Love is overcoming the differences that you two have.
Korzystając z okazji, chciałabym zaprosić Cię na treningi angielskiej konwersacji z native speakerem, które są przygotowywane specjalnie dla Ciebie. Pod Ciebie, pod Twój poziom, które przełamują barierę, sprawiają, że czujesz się lepiej w konwersacji, że jesteś zmotywowany, zmotywowana do dalszej nauki i przeskakujesz z poziomu na poziom. Jeżeli chcesz w końcu nauczyć się mówić, podróżować, zmienić pracę, wyjechać za granicę lub po prostu mówić sam, sama dla siebie, to jesteśmy tutaj, aby Ci pomóc. Zgłoś się do OK English i zmień swoje życie na lepsze. And learning to find the imperfection and working with it. And learning, i tutaj znowu mamy ing, ale to nie oznacza, że coś robimy teraz, tylko to jest właśnie rzeczownik uczenie się. Czyli i uczenie się znajdywania tych niedoskonałości i pracy z nimi, czy z nią, z, tym, z tą niedoskonałością. To find the imperfection and working with it. And learning to find, czyli uczenie się znajdywania. The imperfection, perfection to jest doskonałość, a imperfection to jest niedoskonałość, czyli znajdywanie niepo, niedoskonałości and working with it. I znowu working, dodaliśmy ing, to nie jest czasownik, a rzeczownik, czyli i pracy z tym. Czyli miłość według tej osoby to pokonywanie różnic, które mam, macie, wy we dwójkę macie, i uczenie się znajdywania niedoskonałości i pracy z tą niedoskonałością. Love is overcoming the differences that you two have and learning to find the imperfection and working with it.
Love is overcoming the differences that you two have and, and learning to find the imperfection and, and working with it.
Czwarty fragment.
Love is the innermost feeling one can present to another person who understands them.
Kolejne dosyć długie zdanie. Love is the innermost feeling one can present to another person who understands them. Love is the innermost feeling. Innermost feeling. Innermost feeling to najgłębsze uczucie. Inner bardzo często i oznacza właśnie coś bardzo głębokiego, które coś, co w nas siedzi. Innermost to jest najgłębsze. Innermost feeling one can present to another person. I tutaj bardzo ładnie zastosowane słowo one, czyli jedno, ale w tym przypadku nie oznacza ona numeru jeden, czy liczby jeden, ale oznacza um, osobę, kogoś, kto nie jest zidentyfikowany, czyli ktoś może, tak, jakby somebody, ale tutaj zamiast somebody, someone stosujemy one. Innermost feeling one can present to another person who understands them. Czyli miłość to najgłębsze uczucie, które ktoś może zaprezentować drugiej osobie, present to another person who understands them. Kto ich rozumie, who understands them. Love is the innermost feeling one can present to another person who understands them.
Love is the innermost feeling one can present to another person who understands them.
I fragment piąty.
Being in love makes me feel better about myself. All of the good things that I know are already there just feel highlighted in me. It just makes me feel like I can face the world.
I ta osoba co mówi? Being in love makes me feel better about myself. All of the good things that I know, they are already there. They just feel highlighted in me. It just makes me think like I can face the world. Being in love makes me feel better about myself. I tutaj znowu being in love nie oznacza, że jestem teraz, w, jest, jestem teraz zakochany, ale being in love oznacza bycie zakochanym. Czyli bycie i zakochanym sprawia, makes me feel, sprawia better about myself. Sprawia, że czuję się lepiej ze sobą.
Being in love makes me feel better about myself.
Czuję się le- czuję, że myślę o sobie lepiej bardziej. Being in love makes me feel better about myself.
All of the good things that I know they are already there, they just feel highlighted. All of the good things, wszystkie dobre rzeczy, all of the good things that I know they are already there, które wiem, że tam już są. I know they are already there. They just feel highlighted. Highlighted to jest podkreślony, czyli one czują, czuję, że one czują, czy ja czuję, że one są podkreślone. It just makes me think that I can face the world. It just makes me think like I can face the world. Czyli one sprawiają, to już sprawia, czyli zakochanie sprawia, że czuję, że mogę stanąć twarzą w twarz ze światem. It just makes me think, tak, czyli sprawia, że myślę, like I can face the world. Face the world to stanąć twarzą w twarz z światem, z problemami często w tym przypadku. It just makes me think like I can face the world.
Myself. All of the good things that I know are already there just feel highlighted in me. Just makes me feel like I can face the world.
I tutaj dwa razy pojawia się słowo make. Um, it, love makes me feel better i it makes me think like I can face the world. I słowo make w tym przypadku oznacza sprawiać coś. Nie robić, a sprawiać, że coś jest. Czyli tutaj na przykład miłość sprawia, że czuję się lepiej. Love makes me feel better. I też to sprawia, że myślę. It just makes me think like I can face the world. Make bardzo często oznacza właśnie to, że coś sprawia, że jakoś się czujemy, albo ktoś sprawia, że jakoś się czujemy. Na przykład my partner makes me feel happy, tak? Czyli mój partner sprawia, że jestem szczęśliwa. Albo eating ice cream makes me happy, czyli jedzenie lodów sprawia, że jestem szczęśliwa.
Being in love makes me feel better about myself. All of the good things that I know are already there just feel highlighted in me. Just makes me feel like I can face the world.
I to by było na tyle. Mam nadzieję, że dużo się nauczyłeś, nauczyłaś, że też sprawdziłeś, sprawdziłaś swoje umiejętności rozumienia ze słuchu. Oczywiście pamiętaj o subskrypcji tego kanału, żeby nie przegapić kolejnych tego typu wideo. Mam nadzieję też, że zmotywowałam Cię do nauki języka angielskiego w tym roku i tym pozytywnym akcentem kończę na dzisiaj. Do zobaczenia, do usłyszenia.